Witamy serdecznie przed nowym sezonem już za dosłownie dwa dni. Pierwsze mecze rozgrywek drugiej ligi, eWinner drugiej ligi, w którym zagrają w tym sezonie, zagrają w tej rundzie jesiennej, zagrają piłkarze Górnika Polkowice. Właściwie to już ostatnie przygotowania do wyjazdu na to spotkanie. Może powiedzmy, jak wyglądał okres przygotowawczy? Bo on był dość długi, intensywny.
No tak, jak każdy, każdy okres przygotowawczy wyglądał intensywnie i tutaj mieliśmy wszystko zaplanowane w detalach, plus sparingi. Ja uważam, że te sparingi też nie, nie wyglądały źle i tutaj moim zdaniem z meczu na mecz wyglądaliśmy zdecydowanie lepiej. Długi okres przygotowawczy, zgodzę się z tym. Ja się cieszę przede wszystkim, że bez jakichś takich znaczących kontuzji, bo, bo mamy jakieś dwa urazy, ale to wynikające jakby z zaniedbań lub z takich rzeczy, które były dokonane już wcześniej, nie w tym okresie przygotowawczym. Także tutaj na pewno się cieszę, że chłopacy są zdrowi. No tak jak, jak powiedziałeś, jesteśmy gotowi i nie możemy się doczekać do tego pierwszego meczu.
No właśnie, rozegraliście aż siedem spotkań kontrolnych. To jest dość dużo jak na okres przygotowawczy.
Dość dużo, ale z tego jak, jak wyglądała, e, wyglądał ten okres przygotowawczy w innych klubach drugoligowych, to niektórzy rozegrali dziewięć dziesięć tych sparingów. Ja uważam, że to taka optymalna liczba. Ja też nie jestem zwolennikiem tego, żeby tak naprawdę tymi meczami tylko się przygotowywać, tylko e, wolę grać w weekendy, nie, niekoniecznie gdzieś tam w środę lub w środku tygodnia i tutaj też mieliśmy dużo zapytań od innych klubów, żebyśmy posparowali, ale tego nie chciałem. Chciałem spokojnie popracować z zespołem nad pewnymi aspektami taktycznymi, technicznymi, motorycznymi w tygodniu i później tak naprawdę odzwierciedlenie tego miało być zawsze, zawsze sparring. Sprawą drugorzędną dla mnie w tych sparingach w określonym gdzieś tam mikrocyklu był wynik. Dla mnie się liczyło przede wszystkim to, jak, w jaki sposób chłopacy reagują na to, jak my chcemy grać.
Jak to zazwyczaj bywa w okresie zimowym, w drużynach następują zmiany, roszady. Również takie zmiany nastąpiły w drużynie. Opuściło zespół aż sześciu zawodników, w tym jeden, Maciej Sowiński, został wypożyczony do Prochowiczanki Prochowice.
No tak, odeszło sześciu zawodników i tutaj też zdecydowaliśmy się na te korekty. No wiadomo, jest nowy trener, ma jakąś, jakąś ideę, w jaki sposób chce grać i też wie, jaki materiał potrzebuje do, do zespołu. Ja też gdzieś doświadczeniem z tego, Jakby ze swojej przygody z piłką i z, z ostatnich klubów, w jakich pracowałem, też wiem, że bardzo znaczącym aspektem jest jakość piłkarska i tutaj moim zdaniem tą jakość piłkarską zdecydowanie po, podwyższyliśmy i ta konkurencja w zespole jest zdecydowanie wyższa niż, niż była jesienią.
No właśnie mówimy tutaj o, przede wszystkim o pozyskaniu Michała Czarnego, który będzie takim dość mocnym punktem obrony polkowickiej. No i oczywiście, oczywiście Klaudiusz Krasa. To tych dwóch zawodników jako pierwszych przyszło do Górnika.
No tak, ja uważam, że wszyscy zawodnicy, którzy dołączyli do nas, są naprawdę e, znaczące wzmocnienia. Ja absolutnie nie chciałbym w jakikolwiek sposób e, umniejszać roli zawodników, którzy zostali, bo po to zostali, żeby być ważną częścią tego zespołu i tutaj ja liczę absolutnie na wszystkich zawodników. Ja uważam, że te korekty były konieczne i tutaj potrzeba nam było takiej osoby, która, można powiedzieć, głośno komunikuje z tyłu, w bloku obronnym jest, można powiedzieć, taką, taką osobą, która koryguje błędy, które, która wie, w jaki sposób gdzieś tam zareagować, jeżeli chodzi o swoje ustawienie, ale i kolegów. I tutaj liczę na to, że Michał wniesie troszkę więcej spokoju niż, niż to wyglądało jesienią i, i, i nam pomoże. Dodatkowym aspektem gdzieś tam takim na plus Michała jest stały fragment gry i w ataku, i w obronie, na którego mocno, mocno liczymy. No Klaudiusz, korzystając z tego, że współpracowałem z nim wcześniej, wiedziałem, co może nam dać i tutaj absolutnie podniósł konkurencję. Jest taką, można powiedzieć, osobą w środku, która nie tylko zabezpiecza i zamyka gdzieś jakieś przestrzenie bez piłki, ale też jest osobą, która umie grać w piłkę i, i powinna w jakiś sposób też w tej pierwszej, w pierwszej fazie gdzieś tam budowania nam, nam pomóc i, i tutaj też liczę mocno na to, że nam pomoże, ale też i gdzieś będzie to, to taki ważny element i ważne miejsce, jakim jest Górnik Polkowice w jego indywidualnym rozwoju, bo tutaj tych zawodników, których pozyskaliśmy, to są zawodnicy, którzy są na wypożyczeniu tak naprawdę.
No właśnie, dość dużą niespodzianką i zaskoczeniem był transfer Jewgenija Bilokina. Niespodziewanie zespół z Prochowiczanki trafił do Górnika.
O tak, e, Żenia, bo tak, tak potocznie mówię, no Żenia, Żenia, Żenia dołączył do nas, był na, na tygodniowym, takim tygodniowym okresie u nas jesienią.
Tak właśnie mówimy właśnie, że ja.
Wtedy też fajnie wyglądał, zagrał sparring, wrócił w okresie przygotowawczym. Uważam, że bardzo dobry zawodnik. No tutaj akurat mam nadzieję, że potwierdzi to w tych meczach ligowych, bo na tą chwilę jestem bardzo zadowolony. Żeni jest absolutnie ważnym elementem mojej układanki, także tutaj szkoda, że akurat na Motorze Lublin go, go nie będzie, ale no są po to inni zawodnicy, żeby godnie też go zastąpić i absolutnie, absolutnie tutaj jesteśmy uważam, bardzo dobrze przygotowani pod Motor.
Dwa ostatnie transfery to, można powiedzieć, dwóch Janków na pokładzie Górnika.
No tak, dwóch Janków. Ja do Janków mam szczęście, bo sprowadzałem Janka Sienkiewicza. Pamiętam też niepozornego zawodnika, który występował w Ekstraklasie Białorusi. Też jak tego Janka, Janka sprowadzałem i go zobaczyłem, mówię, o to Janek będzie ciężko, żeby w drugiej lidze grał, bo chucherko e, i wątły, ale swoją umiejętnością piłkarską absolutnie e, zasługuje na to, żeby grać na szczeblu centralnym. I tutaj te dwa Janki uważam, że też nam bardzo mogą dużo dać. E, Janek Ciućka, napastnik, który naprawdę ma duże umiejętności piłkarskie i w Górniku też nie wiem, czy do końca mieli pomysł, w jaki sposób go chcą wykorzystać w tej, w tej rundzie jesiennej i też mało grał. Trenował z, z pierwszą drużyną, ale, ale no tego grania było mało i tutaj troszeczkę też widać tego mało grania, ale to jest zawodnik naprawdę z takimi umiejętnościami, że, że uważam, że nie jedną bramką nas ucieszy na poziomie drugiej ligi, a jeżeli chodzi o Janka Kuźmę, no to też już zdecydowanie większe doświadczenie. Ponad trzydzieści meczy na poziomie pierwszej ligi, jako młody zawodnik dwa tysiące trzeci rok, też reprezentant aktualny kraju, u trenera Miłosza Stępińskiego gra, także no tutaj też mocno liczymy na, na to, że Janek nie tylko wzrostem, swoimi walorami motorycznymi mocno powalczy w, w, środkowej, w środkowej części boiska, ale też i dysponuje super uderzeniem, także tutaj też liczymy na to, że te jego jakby akcenty ofensywne będzie widać.
Mówimy o tych młodzieżowcach, którzy znaleźli się w Górniku Polkowice, ale również mamy młodzieżowców z drużyny juniorów, którzy w tym okresie trenowali, no i dołączyli do pierwszego zespołu.
Tak, absolutnie. To, to, to są bardzo ważne osoby dla mnie. Przede wszystkim liczę na debiut co niektórych, bo jeszcze Borys Leopold nie zadebiutował, Sebastian Łysakowski nie zadebiutował, Bajerski nie zadebiutował, który dołączył i zgłosiliśmy go też jako szesnastoletniego chłopaka do, do pierwszej drużyny. To są chłopcy, którzy trenowali i też pokazali pewną jakość piłkarską i też występowali, można powiedzieć, regularnie w tych sparingach, może nie w większym wymiarze czasu, ale jak dostawali szansę, to, to ja z nich byłem zadowolony i to jest najważniejsze. I też widać na co dzień rozwój tych chłopaków. To też ja uważam, że na, na plus jest też e, absolutnie nie na pokaz, tylko to jest, e, można powiedzieć, zauważalna praca trenerów w akademii i gdzieś tam tej naszej młodzieży, że nie dość, że mamy świetne warunki do rozwoju jako klub i, i boiska i, i warunki do tego, żeby ci młodzi chłopcy się rozwijali, to to jest zauważalne przez pierwszego trenera, ale też i, i oni na to ciężko zapracowali.
Powiedzmy teraz, że już odliczasz godziny do wyjazdu. Jutro, czyli w czwartek, już udajecie się w daleką podróż do Lublina. W piątek gracie mecz inauguracyjny z Motorem Lublin. Bardzo trudny rywal.
Znaczy ja uważam, że nie ma łatwych rywali tak naprawdę. No, rywal, który zaczął inaczej grać pod kierunkiem nowego trenera i tutaj te wyniki były dobre, tym bardziej, że awansowali do ćwierćfinału Pucharu Polski i mierzą się w środę z Rakowem Częstochowa. To na pewno na, na duży plus, jakby jeżeli chodzi o ten aspekt tego motoru. Aczkolwiek e, ja powiem, że my się przede wszystkim skupiamy na sobie i tutaj oczywiście przeanalizowaliśmy rywala, w jaki sposób może grać i jakieś tam pewne aspekty taktyczne e, na pewno wzięliśmy pod uwagę, ale przede wszystkim się skupiamy na, na sobie i tak jak z niecierpliwością gdzieś tam e, oczekiwaliśmy wszyscy e, tego pierwszego meczu w rundzie, w rundzie rewanżowej na wiosnę, mm, takie pozytywne napięcie, tak tym bardziej i tym bliżej tego meczu ja jestem dużo, dużo spokojniejszy, dużo bardziej gdzieś opanowany, bo też widzę tą pracę, którą wykonaliśmy i że to przynosi efekty, także ja naprawdę jadę spokojnie, e, spokojnie, bez stresu, bez jakichś nerwów do, do Lublina, bo jestem przekonany, że jesteśmy dobrze przygotowani.
Tak myślą również kibice Górnika Polkowice. Wszyscy trzymamy za was kciuki. Mam nadzieję, że to będzie bardzo udana wiosna dla drużyny Górnika Polkowice. Przypomnę, że naszym gościem w studio był trener Górnika Polkowice, Tomasz Grzegorczyk. Tomek, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.